Gry wideo przez wiele lat nie miały szczęścia do udanych adaptacji, ale niekorzystna tendencja w końcu zaczyna się odwracać. Długo wyczekiwany serial The Last of Us, bazujący na kultowej grze, okrzyknięty został przez krytyków najlepszą adaptacją w historii. Poczynając od kreacji aktorskich, na samym opowiadaniu i elementach estetyki kończąc, mamy do czynienia z niezwykle wykonaną adaptacją. Pisze o debiutującym już za kilka dni serialu magazyn Time. Jeszcze bardziej entuzjastycznie na serial zareagowali krytycy z Empire i B B C. Na łamach pierwszego z nich, w pięciogwiazdkowej recenzji, napisano, że The Last of Us to prawdziwe arcydzieło. Zdaniem autora tekstu serial rozwija świat przedstawiony w grach, pozostając wiernym emocjom płynącym z opowieści o Joelu i Ellie. Krytyk B B C dodaje z kolei, że nie widzi niczego kontrowersyjnego w określeniu nowego serialu H B O najlepszą grową adaptacją w historii. O krok dalej idzie Digital Spy, które upatruje w The Last of Us kandydata na najlepszy serial roku. W recenzji na łamach tego serwisu czytamy, że serial pozwala sobie na drobne odstępstwa od narracji z gry, ale zmiany, które mogą dotknąć tylko purystów, nie mają żadnego znaczenia w obliczu wrażenia, które samodzielnie wywołuje ta produkcja. W tekście Variety napisano z kolei, że The Last of Us to bardzo obiecująca saga zombie, która w najbliższym czasie może znaleźć się pośród najlepszych tytułów małego ekranu. Po zebraniu ponad trzydziestu recenzji na Rotten Tomatoes serial cieszy się niemal idealnym wynikiem. Pozytywnie ocenia go aż dziewięćdziesiąt siedem procent recenzentów. Średnia ocena od krytyków również wypada wyjątkowo dobrze i wynosi niemal dziewięć w dziesięciostopniowej skali.